Człowiek pracujący pozdrawia. Pracuję, nie mam czasu na apologetykę.
Właśnie.
Ale kiedyś może się pokaże.
Tylko, pi- tylko piniochy w głowie.
<laughs>
Witajcie. Słuchajcie, porozmawiamy o Bożym Narodzeniu. Będziemy obalać pewne protestanckie i ateistyczne mity na temat Bożego Narodzenia, na temat daty tego święta. Oczywiście od razu przysięgam tutaj, nie omówię wszystkich tematów, bo temat jest szeroki, jak szeroka rzeka, jak Wisła, jak Nil po prostu, jak żółta rzeka w Chinach i w ogóle. Także kochani, naprawdę, ale słuchajcie, co do daty dwudziestego piątego grudnia, dlaczego my świętujemy narodzenie naszego Pana Jezusa Chrystusa, dlaczego, dlaczego to kochane dzieciątko według nas urodziło się dwudziestego, w nocy z dwudziestego czwartego w zasadzie na dwudziestego piątego grudnia. I teraz może powiem coś takiego, może powiem coś takiego, że ja nie lubię takich rzeczy mówić, ale to powiem. Generalnie ta data nie jest najważniejsza, tak? Bo wiadomo, najważniejsze jest to, że, że Słowo się wcieliło, że druga osoba Trójcy Świętej stała się człowiekiem, że doszło do tej wspaniałego zjawiska jak unia hipostatyczna, że Jezus już na zawsze będzie człowiekiem, tak? Na zawsze będzie jednym z nas, że odczuwał tak jak my, żył tak jak my, nie różnił się niczym oprócz nas, za wyjątkiem tylko jednego ważnego czynnika, jakim był grzech. I może najpierw cytat z Klemensa Aleksandryjskiego, ojca Kościoła, żyjącego, jak sama nazwa wskazuje, w Aleksandrii w latach sto pięćdziesiąt do dwieście dwanaście. Niektórzy pragną ustalić jeszcze ściślej w związku z narodzinami Zbawiciela nie tylko rok, lecz nawet dzień i wymieniają go jako dwudziesty piąty dzień Paczona czy Paszona, nie wiem jak to przeczytać. Są i tacy, którzy powiadają, że Zbawiciel urodził się w miesiącu Farmuthi. Kochani, więc widzimy, że dla niektórych pierwszych chrześcijan ta data nie była najważniejsza, najważniejszy był ten fakt. Pamiętajmy o tym, że chociaż pierwszy Kościół, jak staramy się udowadniać, był jednością, że był papież, były synody, byli biskupi, była dyscyplina, jeszcze będziemy o tym na pewno nieraz mówić, o ile się będziemy spotykać. Także, ale jednak, prawda, te informacje niektóre były rozrzedzone i może nie wszyscy wszystko widzieli. Dlatego, że jak widzimy tutaj Klemens nie znał daty urodzenia, ale przejdźmy do innego ojca Kościoła, dla bardzo ważnej postaci, jaką jest święty Hipolit Rzymski, jak sama nazwa wskazuje, żyjący w Rzymie w latach sto siedemdziesiąt do dwieście trzydzieści pięć. I tam on napisał taką pracę In Danielem, to jest komentarz do księgi Daniela. I co tam czytamy? Przyjście, przepraszam, pierwsze przyjście naszego Pana w ciele, kiedy narodził się w Betlejem, miało miejsce w ósmym dniu przed kalendami stycznia.
Ósmy dzień przed kalendami stycznia to dwudziesty piąty grudnia. Taki jest sposób liczenia dat, dat w kalendarzu rzymskim, tak? Kalenda to pierwszy dzień miesiąca, osiem dni przed to dwudziestego piątego grudnia. Komuś się może wydaje, że pewien błąd, że nie osiem, a siedem, ale chodzi o to, że Rzymianie liczą w ten sposób. Jeżeli mamy piątek i niedzielę, to ile jest dni pomiędzy piątkiem a niedzielą? Według nas dwa, według Rzymian trzy. Dlaczego? Bo piątek, sobota, niedziela. Mam nadzieję, że jest to jasne. Teraz kolejna bardzo ciekawa postać z historii Kościoła. Nie święty i, i to chyba wyjaśnię może przy okazji, dlaczego nie święty. Sixtus Juliusz Africanus, czyli Sixtus Juliusz Afrykańczyk, żyjący w latach sto sześćdziesiąt do dwieście czterdzieści. Chrześcijanin, chrześcijański oficer, naukowiec, dyplomata i historyk, który popełnił taką pracę jak chronografia, chronografia, przepraszam, e, chronografia, w której opisuje dzieje świata, zarówno świeckie, jak i kościelne, i podaje datę narodzenia Pana Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela, na dwudziestego piątego grudnia. Jego dzieła są zaginione, ale odpisy znajdziemy u Eusebiusza z Cezarei i bizantyjskiego historyka Jana Malasosa. Ten pan także popełnił takie wielkie dzieło dwudziestopięciotomowe, którego nazwę niestety zapomniałem, w którym opisywał najróżniejsze dziedziny wiedzy, weterynarii, medycyny, rzemiosła, architektury, a także wypowiadał się na temat prowadzenia wojny i chyba dlatego nie jest świętym, bo jego propozycja prowadzenia wojny jest straszna, po prostu proponował totalną anihilację wroga, zatruwanie rzek, produkcję jakiejś broni chemicznej, biologicznej. Może to wynika z tego, że brał udział w straszliwie okrutnych wojnach rzymsko-perskich, w którym Persowie wyrzynali całe wsie, miasta, równali, prawda, całe, całe dzielnice z ziemią. I jak to widział, to stwierdził, że trzeba tych wszystkich Persów po prostu wymordować do reszty i nad nimi się nie litować. No cóż, niestety nie wszyscy są idealni i... Ale to nieważne, gdyż pomysły pana Sixtusa Juliusza Afrykańczyka nie mają znaczenia, jego pomysły co do prowadzenia wojny nie mają znaczenia. Ważne jest to, że w swoim dziele podał tą datę. I teraz co nam to mówi? Co nam to mówi, kochani? To nie jest dowód, te dwa świadectwa nie są dowodem na to, że Chrystus urodził się dwudziestego piątego grudnia. Tylko są dowodem, że przynajmniej jakaś część wspólnoty chrześcijańskiej na początku trzeciego wieku, czyli daleko przed tym mitycznym Konstantynem, który zniszczył prawdziwe chrześcijaństwo i założył Kościół katolicki, że jakaś część tej wspólnoty tą datę znała i jak ją znała, to na pewno ją jakoś obchodziła. I teraz jest jeszcze jedna kwestia w tym temacie, tak zwana kwestia pasterska. Otóż chodzi o to, że są niektórzy, na przykład świadkowie Jehowy, którzy mówią tak: halo, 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 tam w Ewangelii jest napisane, tak, że byli sobie pasterze w polu. A jak to pasterze w polu, jak to była zima? No słuchajcie, ja nigdy... Yy, czyli to musiała być inna data, tak? To musiał być inny dzień, tak? To nie mógł być dwudziestego piątego grudnia.
Kochani, powiem tak, ja nigdy w Palestynie nie byłem i nie wiem, czy tam pasterze w, pod Betlejem dwudziestego piątego grudnia wypasają owce, czy nie wypasają. Teraz pewnie nie wypasają, bo są na pasterce. Ale dajmy tutaj głos katolickim autorytetom. Ksiądz profesor Dąbrowski co pisze? Pasterze palestyńscy ubrani są w tunikę sięgającą przynajmniej kolan. Chroniąc się przed chłodem, używają kożucha lub płaszcza. Spędzenie nocy wraz z trzodą na pastwisku i to podczas zimy nie należy wprawdzie do zwyczaju przyjętego ogólnie, nie można jednak tego uważać za rzecz niezwykłą. Wielu z Betlejemitów po dzień dzisiejszy postępuje w ten sposób. I jeszcze jeden cytacik. Przebywanie nocą na wolnym powietrzu jest możliwe w okolicach Betlejem nawet podczas deszczowej pory roku. Na noc pasterze zapędzają wtedy stado do zagrody specjalnie na ten cel przygotowanej z ciernistych krzewów, sami zaś śpią w szałasie. Jeden z nich zawsze czuwa, aby bronić stada przed złodziejami lub dzikimi zwierzętami. Powiem tak, mnie te cytaty przekonują, a jeśli ktoś nie wierzy, niech jedzie do Palestyny, niech jedzie do Betlejem i sprawdza. Kochani, teraz za to kwestia sol invictus.
Sol invictus.
I teraz to trzeba troszeczkę szerzej. Otóż generalnie to jest, wiem, że mówiłem to nieraz, ale tu jeszcze raz powtórzę. Porozmawiajmy o teorii protestanckiej i teorii superprotestanckiej. O cóż chodzi? Otóż chodzi o to, że wielu, ja nie mówię wszyscy, ale jakaś część naszych kochanych braci protestantów to wierzy w ten mit konstantyński, że był wspaniały kościół chrześcijański, wspaniały pierwszych chrześcijan, którzy byli taki cudowni, którzy w ogóle nie zachowywali się jak katolicy, którzy nie mieli żadnych obrazów, którzy nie mieli żadnej mszy, którzy nie mieli żadnych biskupów, żadnego papieża. Oni byli tacy dobrzy, byli pacyfistami i tak dalej, prawda? Oni się tak modlili tylko Pismem Świętym i w ogóle byli fantastycznie idealni. I przyszedł ten zły Konstantyn i zrobił taki spisek i tak skręcił te chrześcijaństwo i zrobił z niego takie pogaństwo i zaprowadził te wszystkie ohydne jakieś kadzidła, jakieś obrazy, jakieś rzeźby, jakieś procesy, jakieś pielgrzymki, jakieś w ogóle, jakieś w ogóle pogańskie takie straszliwe rzeczy, prawda? I jest teoria superprotestancka, która mówi tak, to nie Kościół katolicki jest pogański, a w zasadzie nie tylko. To całe chrześcijaństwo jest pogańskie. I żeby to zrozumieć, to lepiej sobie obejrzeć pierwszą część pierwszego filmu Zeitgeist. I tam jest wszystko idealnie powiedziane, o co to chodzi. Tak? Że nie, nie, Chrystus też nie żył. Chrystus to jest jakiś pogański mit, on jest zaczerpnięty z jakichś innych bogów. A apostołowie to co? To znaki zodiaku, tak. I tak naprawdę całe chrześcijaństwo jest jakimś tam wyrazem pewnych pogańskich, pomieszanych ze sobą mitologii, mitów starożytnych, egipskich, yy, greckich, rzymskich, yy, prawda, bliskowschodnich, północnoafrykańskich i nie wiadomo jeszcze jakich.
I teraz tak, spróbujmy coś na ten temat powiedzieć, bo to jest temat bardzo ważny. I teraz tak. Głównie tutaj chodzi o, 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 o takie trzy rzeczy. Sol invictus, Mitra i Saturnalia. Od razu mówię, nie będę mówił o Mitrze, nie będę mówił o Saturnaliach, bo to już za dużo, skoncentruję się na temacie Sol invictus, czyli święta niezwyciężonego słońca. Tak to sobie wyglądało. W roku dwieście siedemdziesiątym czwartym cesarz Aurelian wprowadził święto niezwyciężonego słońca. I teraz tak, czy to miało jakiś wpływ na Boże Narodzenie? Powiem tak, nie wiadomo jakie, jakiego dnia to obchodzono. To nie wiadomo, czy dwudziestego piątego grudnia. A świadectwa chrześcijańskie, te dwa, o których mówiliśmy wcześniej, są wcześniejsze. Tak? Wcześniejsze są, dlatego mnie to zupełnie nie przekonuje. A teraz mamy kolejny argument. Tak zwany chronograf trzysta pięćdziesiąt cztery. I od razu mówię, ja tutaj będę czytał, bo to jest zawiłe i, i w ogóle, żebyście zrozumieli. Od razu mówię, i żeby nie było wątpliwości, ja to, co teraz mówię, tak, przyznaję się, oparłem na Wikipedii. Oparłem na angielskiej Wikipedii, ale naprawdę tam jest, to jest już, tam są artykuły bardzo dopracowane i przede wszystkim są zanurzone, tak, uzasadnione są literaturą, literaturą niestety obcojęzyczną, tak, anglosaską, do której po prostu ja nie mam dostępu tutaj, tak, może częściowo są jakoś płatne w internecie, ale wybaczcie, ale po prostu przeczytam, co znalazłem. Chronograf trzysta pięćdziesiąt cztery, zwany także kalendarzem trzysta pięćdziesiąt cztery, to bogato ilustrowany manuskrypt stworzony w roku trzysta pięćdziesiątym czwartym dla zamożnego chrześcija-, rzymskiego chrześcijanina Walentyniana. Przypominam, to już jest po Konstantynie, tak? Już po Konstantynie, już po chrześcijaństwie. W skład tego dokumentu wchodzi także napisany wcześniej, prawdopodobnie w roku trzysta trzydziestym szóstym, katalog Liberiana, zawierający listę papieży sięgającą do papieża Liberiusza, zmarłego właśnie w tym roku. I jest to część trzynasta. Tam jest kilkanaście różnych części. Niezachowany, niezachowany jest oryginał, ale kopie z czasów karolińskich i późniejsze kopie z siedemnastego wieku. Autorem kodeksu był prawdopodobnie Furius Dionysius Philocalus, czołowy kaligraf epoki połowy czwartego wieku, chrześcijanin. I teraz najciekawsza rzecz. Część szósta tego dokumentu to Philocalian Calendar. Do każdego miesiąca znajduje się w nim odpowiednie informacje dotyczące wydarzeń takich jak targi, wyścigi czy igrzyska. Jest tam ta także informacja o święcie Sol Invictus właśnie za dwudziestego piątego grudnia. Ta informacja wygląda tak. Za to w części dwunastej jest wspomnienie męczenników, e, Depositio Martyrum i znajduje się tam informacja następującej treści. I to jest w zasadzie ta sama informacja, że właśnie, y, ósma kalenda, e, ósma kalenda stycznia, narodzenie Chrystusa. Tak? Tak to jest napisane.
E, I teraz słuchajcie, kochani, mm, czyli widzimy, że może tu jest jakaś korelacja. No nie do końca, dlatego że ten dokument jest złożony, jak widzimy, z różnych dokumentów, które powstawały w różnym czasie. I skądinąd wiemy, że ta część szósta, Philocalian Calendar, powstała przynajmniej mniej więcej wtedy, kiedy katalog Liberiana, czyli w roku trzysta trzydziestym szóstym bądź może wcześniej. Czyli prawdopodobnie to jest po Konstantynie dwadzieścia lat, czyli raczej to jest niepełne nawet jedno pokolenie. To raczej na pewno odzwierciedla wcześniejsze tradycje. Wcześniejsze tradycje. I teraz, ale jednak widzimy, że te święta się złożyły w jednym dniu, tak? Tak samo jak składają się w jakiejś części z Saturnaliami, które jednak są świętem ruchomym, a przede wszystkim to jest festiwal, który trwał więcej niż jeden dzień. I tu jest kilka kwestii. Po pierwsze, nie ma co się podniecać tak kultem słońca w Rzymie, dlatego że on nie był najważniejszy. Dlatego że Rzymianie nie znali prawdziwej zimy, tak jak Germanie, Celtowie czy Słowianie, gdzie naprawdę święta, obchody, prawda, to, tego przełamania, kiedy wiadomo, że dzień będzie dłuższy, to jest w ogóle super masa, tak? Dlatego, że wow, kończy się ta zima, to znaczy jakby, może nie, zima to się w zasadzie to dopiero zaczyna, ale dni już się robią dłuższe, już jest jakby nowa nadzieja, tak? Już czajcie, o co chodzi, że teraz już będzie lepiej, teraz będzie z górki, teraz dni będą dłuższe, a tu wcześniej ta ciemnica i tak dalej. Dla Rzymian to nie ma takiego znaczenia, bo to jest śród-, śródziemnomorski klimat. Ponadto Rzymianie mieli wielu bogów, którzy mieli wielu, wiele świąt. Także jakby chrześcijanie na jakąś inną datę trafili z tym Bożym Narodzeniem, to może też by się pokryło z jakimś bogiem. I też można byłoby snuć jakieś korelacje. Na przykład, no nie wiem, można byłoby nawet snuć korelację z bogiem wojny. Z Marsem, tak? No bo na przykład okazałoby się, że Boże Narodzenie jest piętnastego marca i ktoś powiedział, a bo Jezus mówił, nie przyniosłem pokoju, ale miecz, więc Bóg wojny. No i mamy sprawę załatwioną, że Jezus to tak naprawdę jakaś rodzaj Boga wojny, tak? I że tak naprawdę jest to ściągnięte od Rzymian, czy od jakichś tam innych pogan i już mamy teatr zaorany i Zeitgeist, część osiemnasta kręci o tym, prawda, się film. Ale teraz argument jak dla mnie najważniejszy i od razu mówię, to jest na zasadzie autorytetu, tutaj na podstawie podanych autorów i literatury. W żydowskim kalendarzu czternasty Nisan miał być datą stworzenia świata. Nisan to żydowski miesiąc, a nie, to nie chodzi o japoński samochód. A także eksodusu z Egiptu. Chrześcijanie trzymali się tej tradycji, dla równo zarów-, dlatego zarówno poczęcie, jak i śmierć Jezusa miały mieć miejsce czternastego Nisan, który na lata życia Jezusa miał przypaść na dwudziestego piątego marca w kalendarzu juliańskim. To o co chodzi? Po prostu, że mm, prawda, kalendarz żydowski był yy, księżycowy, a juliański słoneczny. No i one się, prawda, rozmijały. I, i, i różnie to mogło wypadać, ale tutaj ci badacze pewni wskazują na to, że akurat chrześcijanie wierzyli, że Chrystus począł się dwudziestego piątego marca i że zmarł dwudziestego piątego marca, dlatego że według Żydów życie wybitnej osoby trwa pełnię lat. Że poczęcie i śmierć jest tego samego dnia, czyli od dwudziestego piątego marca dziewięć miesięcy to ile? dwudziestego piątego grudnia. I dziękuję bardzo.